Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Silnik dwa Z Z F jest częścią linii jednostek napędowych produkowanych dla samochodów Toyota. Jest to sportowa wersja silników Z Z. Silnik przeszedł kilka zmian konstrukcyjnych. Zaczęło się od zmodyfikowanego bloku kompozytowego. Charakterystyka i cechy silników. Pod nowym blokiem cylindrów dla dwa Z Z F opracowano wał korbowy. Ponadto wprowadzono zmiany w innych jednostkach. Projektanci wprowadzili ulepszony system zmiennych faz rozrządu V V T L I, który jest zwykłym W T I Z jeden Z Z F, ale po sześć tysięcy dwieście obrotów min wznios zaworów wzrasta do jedenaście przecinek dwa dziesięć milimetrów, a silnik osiąga sto dziewięćdziesiąt kilometrów przy siedem tysięcy sześćset obrotów min. Toyota Corolla z silnikiem dwa Z Z F. Rozważmy główne cechy techniczne dwa Z Z F. Nazwa, charakterystyka, producent, fabryka Shimoyama, marka silnika dwa Z Z F, pojemność skokowa jeden przecinek osiem litra, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt sześć centymetrów sześciennych, moc sto sześćdziesiąt cztery do dwustu sześćdziesięciu kilometrów, średnica cylindra osiemdziesiąt dwa milimetry, liczba cylindrów cztery, liczba zaworów szesnaście, zużycie paliwa osiem przecinek cztery litra na każde sto kilometrów w trybie mieszanym, olej silnikowy pięć W trzydzieści dziesięć W trzydzieści, zasoby dwieście plus tysiąc kilometrów. Zastosowanie Toyota Corolla, Toyota Celica, Toyota Matrix, Toyota M R dwa, Lotus Elise, Lotus X I G, Lotus dwa jeden, Pontiac Vibe. Konserwacja. Konserwacja silników dwa Z Z F nie różni się od standardowych jednostek napędowych tej klasy. Konserwację przeprowadza się w odstępach piętnaście tysięcy kilometrów. Niektórzy kierowcy zalecają skrócenie okresu międzyobsługowego do dziesięć tysięcy kilometrów. Nie ma to jednak sensu, ponieważ silnik ma wysokie parametry techniczne. Usterki i naprawy. Jak każdy inny silnik, Toyota dwa Z Z posiada szereg niedociągnięć, które przeszły ze starszego odpowiednika. W zasadzie problemy i wady są takie same, podobnie jak sposoby ich rozwiązania. Rozważmy główne usterki i sposoby ich rozwiązywania. Celica z silnikiem dwa Z Z F. Stukanie w silniku. W tym przypadku często jest to rozciągnięty łańcuch rozrządu, który należy wymienić. Wibracje. Na początek warto sprawdzić poduszki silnika. Zwiększone zużycie oleju. Czas na wymianę pierścieni. Warto również sprawdzić korki oleju, ale najprawdopodobniej będziesz musiał dokonać całkowitego remontu, ponieważ zasób silnika wynosi tylko dwieście tysięcy kilometrów. Obroty pływają.
Warto sprawdzić czujnik prędkości biegu jałowego i przepustnicę. W razie potrzeby wyczyścić lub wymienić. Podsumowanie. Silnik dwa Z Z F E to dość niezawodne i wysokiej jakości silniki. Wszystkie mają wysoką ocenę i szacunek kierowców, ekspertów. Konserwacja jednostki napędowej może być przeprowadzana niezależnie. Jeśli chodzi o naprawę, zaleca się skontaktowanie się ze stacją obsługi.